Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert, WydarzenieDnia. Szanowni Państwo, dzisiaj rano oglądałem materiał taki wywiad pani Manowskiej z redaktorem Konradem Piaseckim. Wiecie Państwo, rzeczywiście po tym wczorajszym wywiadzie skandalicznym redaktor Moniki Olejnik z mecenasem Giertychem, tym nieustannym ataku i ja nie wiem, dziwnej obrony PiSu. Dzisiaj naprawdę skonstatowałem to, że patrzę i pani Manowska jest dużo bardziej racjonalna, bardziej spokojna. Pani Manowska dziwnie określiła sąd, między innymi, któremu szefuje. Powiedziała, że to jest bajzel w wymiarze sprawiedliwości. No oczywiście zarzuciła ten bajzel między innymi PiSowi, ale tutaj niezwykle ciekawym było to, że ona nie wyłącza tak kategorycznie tego, że Karol Nawrocki nie będzie zaprzysiężony 6 sierpnia. Jest to bardzo ciekawa wypowiedź, szanowni państwo. Ja państwu zaraz przeczytam. Karol Nawrocki nie zostanie zaprzysiężony. Ignacy Michałowski, Legardis. Nie zostanie zaprzysiężony do Sądu Najwyższego. Potwierdza istnienie wątpliwości. Pierwsza prezes Sądu Najwyższego Małgorzata Manowska ujawniła po zakończonych wyborach prezydenckich, że do sądu wpłynęło 56 tysięcy protestów wyborczych. Wśród nich zaledwie około 150 to protesty indywidualne. Większość stanowią zgłoszenia masowe, powtarzalne, o identycznej treści. Źródłem tego zjawiska jest według pani prezes Manowskiej polityczna akcja oparta o wrzes protestu promowane przez posła KO Romana Giertycha oraz europosła Michała Wawrykiewicza. Wiecie państwo, no tu musimy coś wyjaśnić. Ja nie widzę w tym nic złego, że panowie mecenasi pokazali nam wszystkim, no, być może nie tak biegłymi osobami w prawie jak oni, w jaki sposób sformułować ten proces, żeby nie został określony przez pana sędziego Wiaka, przez panią Manowską, czy przez pana Stępkowskiego, że on jest gorszy, jakiś w ogóle nie warty przeczytania. Ludzie jak umieli, tak napisali. I tutaj nie ma żadnego powodu, żeby do tych protestów odnosić się z jakąś zupełnie mniejszą uwagą niż do protestów, które zostały złożone przez fachowców. Wiecie Państwo, sama ilość tych protestów, 56 tysięcy, przecież każdy człowiek, który idzie i wysyła ten protest, robi to sam, z nieprzymuszonej woli, nikt go tam za włosy nie ciągnie, widocznie ma wątpliwości do tego, co się wydarzyło. I wiecie Państwo, jednak presja ma sens, bo pani Manowska chyba już wie o tym, że jutro o 8:30 będzie miała już protesty przed Sądem Najwyższym i to, co usłyszałem, było rzeczywiście już taką zmianą stanowiska. Pani Manowska była bardzo koncyliacyjna. Pani Manowska mówiła o tym, że sędziowie powinni się porozumieć. Pani Manowska mówiła, że jeżeli jej kandydatura stałaby tylko tutaj na przeszkodzie temu, żeby sędziowie się porozumieli, to ona od razu zrezygnuje. Nie, naprawdę, przyznam się Państwu, zresztą te pytania pana rektora Piaseckiego były bardzo zasadne. I posłuchajcie, co dalej tutaj powiedziała. Obecna sytuacja rodzi pytanie, czy zaprzysiężenie nowego prezydenta rzeczywiście odbędzie się w terminie, czyli 6 sierpnia 2025 roku. Prezes Sądu Najwyższego przyznała w rozmowie TVN24, że dopuszcza każdą myśl, także taką, sugerując, że scenariusz opóźnienia nie jest już tylko spekulacją. W ocenie Małgorzaty Manowskiej działania polityków, którzy udostępnili gotowy wzorzec protestu, były lekkomyślnie odpowiedzialne. No to musiała to swoje powiedzieć, nie było lekkomyślne, bardzo dobrze tak się stało. Tego typu działania spowodowały masowe wpływanie niemal identycznych zgłoszeń, co dodatkowo obciąża Sąd Najwyższy. No ludzie to nie są jakieś barany, które można zmusić do określonego zachowania, tylko ludzie, skoro tak uważają, widzą, że te wybory nie były uczciwe, to proszą o sprawdzenie. Są to protesty jednorodne o takiej samej treści, które zostaną połączone do wspólnego rozpoznania, powiedziała Manowska. Jak wyjaśniła, system prawny dopuszcza takie rozwiązanie, jednak obciążenie instytucji jest znaczne, co może wpłynąć na sprawność procedury. Bałagan w wymiarze sprawiedliwości. W rozmowie z dziennikarzami TVN24 Manowska nie ukrywała krytyki wobec stanu wymiaru sprawiedliwości. Sama określiła sytuację jako bajzel i bałagan. To po co pani szefuje temu bajzelowi i bałaganowi? No pani podobno jest pierwszym prezesem Sądu Najwyższego, chociaż to tak nie jest, bo pani bezprawnie została wybrana. Powinien być pan sędzia Wróbel. Wskazując winnych tego stanu rzeczy zarówno wśród polityków, jak i środowiska sędziowskiego. Co ważne, prezes SN odrzuciła sugestię, że chaos odpowiadają zmiany wprowadzone przez rząd Prawa i Sprawiedliwości. Jak stwierdziła, zmiany legislacyjne miały miejsce, ale później rozpętało się prawdziwe Piekiełko, co potwierdzają m.in. wyroki TSUE oraz opinie Komisji Weneckiej. Największy niepokój budzi pytanie, co stanie się 6 sierpnia, jeżeli Sąd Najwyższy nie ogłosi ważności wyborów z powodu przeciągającej się analizy protestów. Taki scenariusz, choć wydaje się skrajny, został po raz pierwszy otwarcie dopuszczony przez prezes Sądu Najwyższego. Widzicie Państwo, presja ma sens. Jeszcze jak byłaby pytana dzień wcześniej, to nastała i mówię, zdążymy, że ona wyraźnie mówiła, dajcie spokój, my i tak wydamy takie postanowienie, jak od nas się oczekuje, czyli zatwierdzimy to i 6 będziemy domagali się, żeby Karol Nawrocki został zaprzysiężony. Wiecie Państwo, według wiewiórek, które tutaj nam mówią, pani Manowska na skutek kolejnych informacji, które otrzymuje o skali tych problemów z wyborami, tych fałszerstw wyborczych, mocno się zastanawia. Zresztą popatrzcie, co napisała PKW, czyli pan Marciniak tak szybciutko wydał Nawrockiemu zaświadczenie, to jest nieprawdziwe, bo już wiadomo, że dużo, dużo mniej osób głosowało na Nawrockiego, a więcej na Trzaskowskiego. Akurat jeżeli chodzi o to zaświadczenie, nie mówię o wygranych wyborach, chodzi co najmniej o 2600 osób, to jest już różnica. I widzicie Państwo, w tym piśmie do Sądu Najwyższego i tym zaświadczeniu, tam jest wyraźnie stwierdzone, że ma poważne wątpliwości PKW, że musi to rozstrzygnąć właściwy skład Sądu Najwyższego. No i pani Manowska ma z tym problem. I słuchajcie, dopuszczam każdą myśl, także taką, zapytano o możliwość braku zaprzysiężenia nowego prezydenta do dnia zakończenia kadencji obecnego. Według Manowskiej w polskim systemie prawnym w tej sprawie występuje luka konstytucyjna. Jak przypomniała, kodeks wyborczy stanowi, że ustępujący prezydent kończy urzędowanie w dniu, w którym prezydent elekt składa ślubowanie. Oznacza to, że jeśli zaprzysiężenie opóźni się, a kadencja ustępującego prezydenta dobiegnie końca, pojawi się problem braku głowy państwa. Kto przejmie obowiązki głowy państwa? Na pytanie, kto wówczas będzie pełnił obowiązki prezydenta, Andrzej Duda czy marszałek Sejmu Szymon Hołownia, Manowska nie udzieliła jednoznacznej odpowiedzi. Nie wiem, konstytucja zawiera tu pewną lukę, nie jestem politykiem i nie do mnie należy decyzja. Ta wypowiedź jasno pokazuje, że nie tylko brakuje wyraźnego mechanizmu przejściowego, ale też, że żadna z instytucji nie jest przygotowana na ewentualność konstytucyjnego pata.
Manowska gotowa do odejścia dla dobra Sądu Najwyższego. W obliczu gorącej krytyki pytano o gotowość do ustąpienia ze stanowiska. Prezes Manowska odparła jednoznacznie, że jeżeli byłoby to dla dobra Sądu Najwyższego, nie zastanawiałabym się nawet 5 minut. Jednocześnie zaznaczyła, że swoją decyzję o objęciu stanowiska podjęła na prośbę starszych kolegów z wymiaru sprawiedliwości w celu zabezpieczenia sądu przed osobą bez kompetencji. Rozumiecie co? Czyli pani Manowska chciała zabezpieczyć Sąd Najwyższy przed wyborem wybranego głosem 50 do 25 pana sędziego Włodzimierza Wróbla, świetnego prawnika. I ona twierdzi, że to miał być bez kompetencji człowiek. No tak, no słuchajcie. Deklaruje, że zamierza pozostać na stanowisku do końca kadencji, choć nie wyklucza scenariusza ustąpienia w imię kompromisu politycznego. Konkluzja: realne zagrożenie paraliżem państwa. Z danych przedstawionych przez pierwszego prezesa Sądu Najwyższego i jej wypowiedzi jednoznacznie wynika, że Polska stoi przed poważnym wyzwaniem konstytucyjnym i organizacyjnym. 56 tysięcy procesów wyborczych powielanych według politycznego wzorca spowalnia pracę Sądu Najwyższego. To z kolei grozi brakiem możliwości ogłoszenia ważności wyborów w terminie, co może skutkować brakiem możliwości zaprzysiężenia nowego prezydenta. Jak widzicie, już nie idą na rympał. Boją się. Już liczą się z naszymi głosami i rozumieją, że muszą się odnieść do protestów. Teraz jest jeszcze tylko jeden problem. Teraz tylko chodzi o to, czy pan prokurator Bodnar i pan prokurator Korneluk uruchomią już te śledztwo. Bo na razie tylko mówią, te śledztwa są w sprawie, to powinny już te śledztwa ruszyć przeciwko konkretnym osobom. Bo jak wiecie Państwo, że w tych komisjach wyborczych ciężko jest doszukiwać się błędów tam, gdzie te głosy chociażby zaliczane zostały panu Nawrockiemu w sytuacji, kiedy kupka głosów tam 160 ponad były wkładane do puli głosów Nawrockiego. I takich rzeczy było, takich działań było bardzo dużo. Mamy wytypowanych już 1400 komisji i dopiero po zbadaniu tego 1400 komisji będzie można praktycznie odpowiedzieć, czy to miało wpływ na wynik wyborów, czy nie. I pani Manowska już się z tym liczy. Pani Manowska rozumie, że może ponieść odpowiedzialność karną, jeżeli będzie parła do tego, żeby wbrew temu, jak odbyło się głosowanie, Duda, przepraszam, Nawrocki został zaprzysiężony. Dziękuję Państwu, bo to jest między innymi wasza pomoc i wasza presja spowodowała to, że pani Manowska zachowuje się już w inny sposób.
Czekamy. Niezależnie od tego wyniku wyborów, najważniejszym jest to, żeby zostali rozliczeni ludzie, którzy tutaj dokonali przestępstw. Już kolejny raz na pewno taka sztuczka się nie uda. To jest podstawa. Trzeba sprawdzić, kto wygrał, czy Nawrocki, czy Trzaskowski, ale przestępców należy ukarać. Dziękuję Państwu. Do widzenia.